Tak się dobrze składa, że wielu z Was ma u siebie w domach sterowniki i całą automatykę właśnie z tej firmy. No to właśnie specjalnie dla Was postaram się nagrać ciekawy materiał, jak oni to wszystko robią i składają. Tak, aby każdy z Was mógł sterować sobie tym, czym chce. Oczywiście zanim cokolwiek wyjdzie w świat, należy to sprawdzać i testować. Idziemy dalej na promontaż. Tutaj mamy makaroniki. I jak ktoś dobrze kojarzy kolory, tak, to są właśnie wykonywane czujniki temperatury wszelakiego rodzaju. Krystian, zostaw to. Na fryzjera to ty się na pewno nie nadajesz. To nie jest warkocz, tylko jakaś popierdółka. Idziemy dalej. Takich stanowisk jest wiele. Wszak jak widzieliście, tych kabli z czujnikami jest masa do wykonania. Tu już wyższa szkoła jazdy, wszystko zautomatyzowane. Maszyna po prostu wlutowywuje poszczególne elementy elektroniczne. I powiem Wam, że robi to wrażenie, bo tego jest tyle do jednej płytki. Nie mam pojęcia, jak elektronik może się z tym ogarnąć. Ale zauważając, jak bardzo zaawansowana technologia jest w dzisiejszych urządzeniach, które sterują czymkolwiek, no to taka ilość elektroniki jest nieunikniona. A jeżeli duża ilość elektroniki, no to i też duża i poważna kontrola jakości. Każda płytka jest sprawdzana. Każdy obwód elektryczny przechodzi konkretny test obciążenia. Nawet zdziwiłem się, bo jest coś takiego jak optyczny test. Komputer oraz pracownik sprawdza jakość wlutowanego elementu. Pewnie dla wszystkich tych, którzy znają się na lutowaniu takich elementów, to nie jest nic nadzwyczajnego, ale dla mnie, ja to powiem szczerze, widzę pierwszy raz w życiu. O, a tutaj są składane wasze ulubione sterowniki. Kawałek po kawałku, etap po etapie i z tego wyjdzie jakiś tam sterownik. Widać, że wszystko jest dopracowane, aby ta automatyzacja była logiczna i spójna. To, że coś już wyszło z taśmy czy z jakiegoś robota, to jeszcze musi przejść przez ręce pracownicze. Jakieś docinanie elementów precyzyjnych często musi wykonać człowiek. Każdy z tych sterowników przygotowanych przechodzi test kontroli jakości. O, a tutaj wtryskareczka. Z granulatu wyskakują poszczególne elementy składowe takich sterowników, obwodów czujników i tym podobne. Także uważam, że całość procesu produkcji naprawdę robi wrażenie. A żeby był komplecik, to jeszcze wszystkie folie, które są naklejane z oznaczeniami na sterownikach, też są produkowane tutaj. Także zobaczcie, jaki ogrom pracy musi być włożony, aby wypuścić na rynek kompletny system sterowania na przykład ogrzewaniem podłogowym albo innymi urządzeniami.